Witam serdecznie na kanale w kolejnym odcinku ze Szmacianek. Przywitasz się ładnie?
Dzień dobry.
Kacper jest dzisiaj znowu z nami i zagramy sobie.
SZMACIANKI.
Tak jest.
O, tak, ale że...
Musimy tu... Czekaj, ściszymy trochę ten telewizor, żeby nie nagrywało się tam.
Tak, Lex nas nie wpuści, jeśli zostawimy te gry same bez kul. O, tata, nie ma tu kul. Musi...
Dobra, ale... Aha, tu mamy. To spróbujemy to teraz zdobyć, co? A to co to jest?
Tak, tutaj... Tak, to moje rybki, bo one są bardzo przyjaźne.
Okej.
A jak boję się rozrabiaku, to Bartek mi wchodzi do tych rybek i wtedy gonię je do stadia. A ty nie boisz tych się takich panów?
No nie boję się, dlaczego mam się bać? To gra jest tylko.
Wiem, ale ta pani jest przyjazna.
Tak?
Świetnie, Sackboyu. Jesteś prawie na szczycie. Od spotkania z Vexem dzieli cię już tylko całkowicie, absolutnie bezpieczna przejażdżka pociągiem.
Muszę do niej podejść. Wiesz, a ona do ciebie bardzo głośno wtedy gada.
Dobra.
Nie pośpieszam cię, ale los świata rzemiosła jest w twoich rękach.
No a jak ja mam tu skoczyć?
No po prostu biegniesz i biegniesz i wtedy krzyczysz i wtedy tu skoczyłeś. Wiesz? I wtedy jedziesz.
A wiem! Tak miało być, dobra. Lecimy!
A
<laughs> Siema. O, co to?
to pociąg.
Kulki zbieramy, dobra.
To jest do
Będą rozrabiaki?
Tak, tak, tak,
No dobra, spróbujemy sobie poradzić, tak?
tak.
Na razie sobie jakoś radzimy, tak?
Tata, to samo kilka i wtedy. Tata, to samo kilka.
No dobra, ale jak mi się uda, no to nie muszę, tak?
Ale tata, ale zrobię jaki tak lecą.
No to mam już je. O! Ale schrzaniłem to. Widzisz, zająłem się nimi. A my musimy tu zbierać jak najwięcej.
Jak się...
Ucieka mi to, ej, nie jestem przygotowany na to, muszę sobie ogarnąć to, jak to się tu robi wszystko. Tu coś mamy, musimy to zabrać.
Tata, koniec
O!
Chyba zabić go.
Zdzielił nas, ale my teraz go za to o.
Ale tata, chyba mnie...
Kacperek, staram się, widzisz. Ale nieprzygotowany byłem. Jeszcze raz będziemy musieli pewnie to przejść.
Ale tata, ja chcę to chyba tata. Jest?
Coś tutaj słabo nam to poszło, co?
Tata, teraz spadamy.
<laughs> Ale szybko. Ło! Oj! Szybko było.
To zalecam rozlabiaki. Dziś tata powaliśmy się jak do sami. Ty nie boisz się tych kół?
No staram się, ale widzisz, tutaj mnie zabijają cwaniaczki.
Wiem. A jak się zakręcą się te rozlabiaki? No, takie jak te mamy się tak jak się to wtedy mogą cię zabić.
Powiem ci, kurde, trudniejsza ta plansza trochę, co?
Tak. Ale teraz uważaj.
Spadł.
Tak. <laughs> Oni zaś spadną też.
No tu musimy uważać.
Tak. Ale <laughs> tak.
Spadli, nie?
Przez te pan.
Mhm. No tu musimy ciach. Ej! No ale by było?
Aby było. Tata, widzę tam jedną kulę.
No wiem, ale no nie zdążę, widzisz, ja nieprzygotowani jesteśmy. Nie grałem tutaj tej planszy jeszcze i staram się, wiesz, żeby ogólnie to przejść, bo patrz, ile tu tych mamy. Coraz szybciej jedziemy znowu, tak? Pod górę teraz wjeżdżaliśmy. O!
O. Teraz musi zrobić rozlabiaki, tata.
Sami się zabili. Ha!
Tak. Teraz zabią.
I co?
I co? Czemu ja spadłem? O, chyba nam słabo poszło, co?
Nie, bo tutaj przecież jest ekran.
No dobra, zobaczymy.
Dobra, więcej niczego nie zabraliśmy.
No, nawet nam kul się nie udało tyle zebrać.
Tak.
Słabo nam poszło. Spróbujemy następną.
Tak. Bo następne jest lepsze.
Tak? Łatwiejsze będzie?
Tak.
Jedną kulę tylko mamy, ale jajca.
Ale jajca.
<laughs> A tutaj możemy iść?
Tak, ale Lex nas nie wpuści.
Dlaczego? O.
<laughs> Myślałam, że nie wpuści nas.
Tu spróbujemy, co to jest. Tego nie mieliśmy, żadnej kuli tu nie mamy, więc...
Ale tata, tu są rozrabiaki przecież.
No widzę.
A jak rzucasz te kule na te bomby takie?
Mhm. A to trzeba na nie skakać, czy co?
Nie.
No, jaki nieustraszony bohater!
Tam najpierw trzeba je wziąć i tutaj wrzucić się,
Odważny z ciebie gałganek, najodważniejszy!
żeby to rozbiło się.
Tak, a.
Dziś to tak trzeba zrobić.
Ty to jesteś mądry chłopak.
Tak, powiedziałem ci to. Nie.
Ale dostajemy kulę też za to, zobacz. Ja zauważyłem. Nie, nie ma. Dobra, to teraz tu idziemy, tak?
Tata, musisz tam...
Nie robią już takich gór jak kiedyś.
Tata, musisz...
Co za prowizorka!
A tu co muszę zrobić? Tu mogę wejść. Czekaj, najpierw zobaczymy, czy tam...
Nie, nie.
<clears throat> Co tu było?
Tak, ale tata, musisz tych muchów zabić gniazdo.
O, mamy tu jedną kulę.
Ale tata.
A jak ja je mogę zabić?
Nie, gniazdo musisz ich zabić i wtedy nie będzie ich.
O, tak trzeba robić, tak?
Tak. Czyli i wtedy ich nie będzie. Hehe.
Czekaj, najpierw niech się rozwalą, pa.
Ale widzisz, przez to się rozwalą.
Teraz nam dobrze poszło?
Tak.
A czekaj, a czy my możemy to na przykład podnieść i rozwalić?
No nie wiem.
Czekaj. Tu był taki sposób. Też się nie da. Dobra, mogliśmy czekać, aż porozwalają, bo może coś tu być, wiesz?
Tak, ale te muchy muszą to porozwalać.
Tu możemy wejść.
Tak.
Rozrabiaki tata atakują cię.
Rozrabiaki to nie jest problem, ci powiem.
Wiem.
Z liścia i po sprawie, nie? Patrz, i z liścia. <laughs>
Tak tyle zdobywamy.
Coś zdobyliśmy drugą, widzisz? Udało się. Ty, a tutaj coś mogę rzucić chyba. Pa, ja wiem.
Co?
Patrz, biorę to. Auć! Zabiło nas, ale spokojnie. Ja tu mam pomysł. Bo tu chyba można na tą. A czemu my tu się pojawiliśmy? Aha. Dobra. Dobra. Patrz, to bierzemy. Au! Jeszcze raz.
Au.
Czekamy, aż to wyjdzie, patrz.
O, wygnęło.
No, będzie nas zabijał.
No musi tak szybko tata, żeby nie zabijały cię.
No dobra. Trochę nas załatwił. Idziemy stąd sobie?
Tak, bo tutaj zaraz będą muchy. Widzisz, ten pan skacze jak rozrabia.
Dawaj ogon. Dobra, tu coś mamy.
Ostrożnie! Byłbym bardzo rozczarowany, gdyby coś ci się stało.
Słyszałeś, tata?
No, on chce, żebym przeżył, tak?
Nie, tata.
A my ich nie zabijemy, tak? A zabijemy, dobra. To musimy wziąć.
Tak. Wtedy ich trzeba zabić.
Dobra, wiem, o co chodzi. Musimy z tym pójść chyba, rozumiem, do góry, tak?
Tak.
Nie tak? No i co? Inaczej nie wskoczymy.
Ale tutaj są tata trampoliny. Też to czasami.
Na coś źle robimy.
Musi to coś być z tym. Coś źle robimy.
Źle robisz.
Już wiem, dlaczego to jest niezrobione, bo nie przeszliście tego.
Tak.
Jak to kurde wskoczyć tu na górę?
No nie wiem, chyba tu wolę.
To długo tak, czekaj.
Szybko, tata!
No i zobacz, no i coś nie idzie nam.
Ale tata musi tak szybko biegnąć i skoczyć i wtedy musisz biegnąć po kulę. Szybko, tata.
Coś nam nie idzie. Zawiesimy się tu chyba.
Tak.
Poczekaj.
Coś nam tu nie idzie.
Dlaczego nam to tu nie idzie? Musi to być z tymi kulami coś, tylko tato nie umie tego ogarnąć. Ja ją wyrzucam, zamiast z nią podskoczyć tak.
Tak.
Poczekaj.
Szybko. No kurde.
Jest!
Jest!
Tak to trzeba było zrobić od początku, nie?
Tak, czyli tak szybko. Ale uważaj, tak.
Tak szybko. No widzę właśnie, że lecą już do mnie.
Ale tata, uważaj na tego piesa.
Tak. On się kręci. A on nas z liścia. A my w długą.
Ach, te nagłówki! Sackboy pogrzebany żywcem! Vex urządza paradę!
Ej! Nie zdążyłem. Uciekłeś. <laughs> A to trzeba skakać po tych. A może się teraz uda. Hop.
Tata.
Hop.
I hop. Hop.
Musimy uciekać.
Dobra.
Udało się. Dobra, teraz to.
Tata. Tata.
No, Kacperku, poczekaj sekundę, niech ja to wrzucę, bo tu trzeba wrzucić, nie? I teraz mów, co potrzebujesz, kochany.
Tata, zaraz będziemy na miejscu, gdzie śledź. Wiesz?
To ty już wiesz o tym?
Tak.
Żyć nam nadawało.
Dobra, idziemy.
Widzisz, tata, tu mieszka Lex.
Pośpiesz się, szmaciaku. Prawie skończyłem.
A czemu my w dół lecimy? A, ale pszczół za nami.
Tak. Tata,
Tak?
teraz tam jest Lex. Będziemy bić Lexa.
Tak?
Wiesz? Tak.
No okej. To idziemy.
Idziemy.
Ciężka ta plansza, rzeczywiście to taka... <gasps> Bo to już finałowa prawie, że w tej mapie.
Ale ja boję się Lexa.
Nie bój się, przecież ja tu jestem. Ja cię zawsze obronię, pamiętaj.
Oj, bo się wzruszę. Dzielny szmaciak postanowił ocalić swoich małych
A pokażesz mi, jak się bić Lexa?
A ja sam nie wiem, bo ja pierwszy raz to będę robił.
przyjaciół. Chyba nie myślałeś, że ich tu znajdziesz.
Ale będę ci mówił, co on ma wrzucać.
Nie, są zajęci pracą nad wierszycielem, daleko
No dobra.
Będę ci mówił, że trzeba w niego rzucać bombami, żeby on nie żył.
stąd. A zresztą możesz sam zobaczyć. O, spójrz tylko, jak mróweczki
Wiesz?
Bombami?
bawią się jak nigdy dotąd.
Tak. Tak mi on ma wrzucać.
Maszyna potrzebuje jednak sporej dawki chłodziwa, więc dostarczam im mroźne górskie powietrze.
Pokażę ci on, jakie on ma takie bomby.
Mhm.
Ale popatrz, on ci dmucha.
Dmucha, no ja nie wiem, co ja mam robić. Zaraz się nauczę chyba. <gasps> Mnie wydmuchał gdzieś. Vex. O kurczę.
Widzisz, to jest jego taka maszyna.
Podoba ci się mój nowy styl?
I co ta maszyna robi?
Nic nie poradzę.
No.
Mam niepoprawną słabość do
A muszę te kulki łapać, tak?
Nie!
bomb.
Te bomby musisz łapać i wtedy rzucać w niego i wtedy
Łap i czekaj na...
Dobra.
on tak
To nie bomba, to szczeniaczek.
i wtedy on trochę mówi.
Serio?
Ale on mówi po polsku. Nie wiem o co.
Pora na zmianę.
Co zmiana? O kurde! Ej! Nie w tę stronę.
Ale to tylko Lex.
To rozumiem. Z radością wykończę cię jeszcze raz. Dziwne. Kto by pomyślał, że szmacianki mogą być tak uciążliwe?
Lex! I wtedy.
Nie ja!
Widzisz, on ma dla ciebie prezent taki.
Chciał mnie z góry pocelować.
Oby nie wywołały lawiny.
Nie! On chciał tylko ciebie złapać.
Znowu wpadłem tam, kurczę.
Mam tu dla ciebie prezent.
Tak. Patrz. Widzisz, on ma taki dla ciebie prezent. Ale nie wiem, o co chodzi.
O, myślisz, że zdołasz zranić mnie?
Trafił mnie.
Wynalazcę bólu?
No to chyba nam się nie uda, jak to takie będzie trudne. Czy uda nam się?
Tak, myślę, że uda nam się.
Widzisz, uda nam.
Mam dość tego kierunku.
Popatrz, tata.
Czekaj, bo nas łapie teraz, muszę w drugą stronę uciekać, wiesz? Już pamiętam, że to trzeba w drugą. O, i w drugą. Skubaniutki.
Koniec! Znudziła mi się zabawa.
O, znudziła mu się zabawa.
O nie, to niedobrze.
O nie, to niedobre. Niedobre.
Dawaj tu jedną kulkę na naszą stronę, cwaniaczku.
No dawaj tylko na naszą cwaniackie drogi. Bo się nie uda, to zamkniemy te drzwi i pobijemy.
Masz, to dla ciebie.
Ojajajajaj. Udało nam się, dobra.
Dobra, udało nam się.
Już?
Wycisnę ten świat jak cytrynę, Sackboyu!
Nie.
I nic nie możesz na to poradzić.
Jeszcze coś będzie się działo złego? O, jeszcze coś.
Nie!
Nie mam już żadnych wątpliwości, Sackboyu.
Widzisz? Nie, to znowu pani.
Jesteś po prostu wydziergany na włóczkowego rycerza.
Czy nam się udało?
Oj tak. To dopiero początek.
Kurczę, to żeśmy
Kto może
Tak.
pokonali go? Czy na razie tylko jedna misja?
wiedzieć, co jeszcze Vex będzie chciał ukraść?
Tak, ale jeśli odpoczniemy, to znowu będzie lepiej.
Gigantyczny gąszcz, co? To miejsce słynie z bananów, bystrzacha.
Tak?
Tak,
To ruszaj w pościg.
Vex.
Życzę powodzenia.
tak, ale jeśli z tą panią się znowu spotkamy i wszystkie pobijemy, to wtedy będzie znowu lepszy.
Będę cały czas mieć cię na oku.
Okej.
Dobra, nic innego nie zabrali.
Nie, no coś zebraliśmy. Dzwonki nam się udało.
Tak, ale kul nie udało nam się wziąć.
Dobra. Dobra, uśmiech.
Uśmiech się.
Dobra, mamy to.
Teraz to zagramy w coś innego.
Poczekaj, najpierw zobaczymy, ile żeśmy tych... O, dwie żeśmy zdobyli, nie?
Tak, ale nie zdobyliśmy jednej.
To i tak lepiej, bo nie było w ogóle tu nic zdobyte, widzisz?
Tata, możemy polecieć do innego kraju?
A było już? Nie było tego, nie? No to zobaczmy, co to jest. Hopa!
Tata, ten kraj jest otwarty.
No.
Widzisz? Będziemy grać w to.
Dobra.
Ale tata, dużo tu jest tylko żonki tak.
Dobra, dobra. Ale wiesz co? To już zagramy w kolejnym odcinku, więc żegnam na razie naszych widzów i do następnego razu. Cześć!
Nie!
PlayStation.